Dziękuję. Zakończyliśmy drugi etap dzisiejszej debaty. Został nam już tylko jeden ostatni. Może już ostatni, to już jak Państwo sami ocenicie. Półtorej godziny minęło. Nagle. Podsumowanie i refleksja z debaty. Każdy z kandydatów maksymalnie 2 minuty. To zacznijmy od pana Leszka.
Szanowni Państwo, kilka refleksji z tej debaty. Po pierwsze, gdyby faktycznie te wszystkie sprawy, o których myśmy tu mówili i sposoby, w jaki sposób chcielibyśmy tutaj rozwiązać te problemy, wypaliły, to byłoby naprawdę świetnie w tej gminie i ta gmina byłaby skazana na sukces, a nie na zwijanie się, bo przecież dane demograficzne wyraźnie wskazują, że gmina od 1997 roku zdecydowanie ma dynamikę ujemną, jeśli chodzi o przyrost ludności, czyli zmniejsza się liczba mieszkańców. W 1997 roku było ich w mieście Gryfice 18 170, w 2009 mamy 16 900. Więc jest pytanie, dla kogo będziemy budowali pływalnie, dla kogo będziemy budowali ulice, drogi, dla kogo będziemy otwierali nowe sklepy, przedsiębiorstwa, jeżeli tak dalej pójdzie. Dlatego naczelny chyba i najważniejszy punkt to jest zatrzymać tutaj, o ile się da, jeżeli będą na to możliwości młodych ludzi. W jaki sposób? A otóż w taki sposób ich trzeba zatrzymać, żeby decyzja o ich wyborze, o wyborze wyjazdu stąd była decyzją nie z racji przymusu ekonomicznego, ale była decyzją świadomą. A jeżeli będzie to decyzja świadoma, to być może, że to będzie decyzja na zostanie. A jeżeli będzie to decyzja na zostanie, to znaczy, żeby tutaj należałoby stworzyć takie warunki, żeby oni tutaj zostali. I gdyby się chociaż 50% z tych propozycji, które myśmy tutaj przedstawili, życzyłbym sobie, udało zrealizować wspólnie, no bo burmistrz sam tego nie zrealizuje. Rada tego sama też nie zrealizuje. Wszyscy musimy wspólnie, wspólnie społeczeństwo, burmistrz, powiat, samorząd województwa. Wtedy możemy osiągnąć jakikolwiek sukces. Ja życzę temu miastu i życzę tym mieszkańcom i sobie również sukcesu, bo my jesteśmy, proszę Państwa, teraz tylko skazani na sukces. Nie możemy już robić żadnych innych kroków wstecz. Warto pracować dla Gryfic. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę. <clears throat> Pan Krzysztof Kozak.
Szanowni Państwo, w kilku słowach chciałbym powiedzieć, że gdybyście Państwo wybrali mnie na ten urząd, to Gryficami nie będę rządził. Będę kierował zespołem ludzi w urzędzie i będę mobilizował radnych do pracy tak koncepcyjnej, jak i pracy twórczej.
Natomiast powiem w ten sposób, przypomniał mi się stary dowcip Janka Pietrzaka z kabaretu, który mówi o prawie Ohma. Proszę Państwa, mniej się napinajmy, bardziej natężajmy, wtedy opór spadnie. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Sławomir Sidor.
I
Jak tak słucham tego, co tu wszystko razem mówimy, to mam taką nieodpartą wiarę, że faktycznie dojdzie do pewnych zmian. Do zmian sposobu zarządzania, bo z tego, co słyszę, obojętnie który z kandydatów te wybory wygra, to zakłada, że będzie to wyglądało inaczej niż jest w tej chwili. To jest dla mnie już też nadzieja i można z perspektywą taką pozytywną patrzeć, że po tych wyborach będzie zmiana. Państwa, myślę, że proponuję Państwu, faktycznie tak jak mówi tutaj kolega Krzysztof, mniej się napinajmy, może mniej mówmy, więcej może popatrzmy na to, co ludzie osiągnęli do tej pory i zawierzmy im. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan Krzysztof Tokarczyk.
Moim głównym zamiarem to jest w ogóle zbliżenie władzy do społeczeństwa, do mieszkańców, do ludzi. Chcę być jak gdyby ich takim przedstawicielem i często wysłuchiwać, przede wszystkim reagować i szukać mądrości właśnie w ludziach. Ja dlatego bardzo często rozmawiam z ludźmi, chodzę, mało jeżdżę samochodem, żeby taką możliwość mieć, widzieć, co jest w gminie, co jest dobre, co jest złe i na to na bieżąco reagować. Dlatego, że jest dużo służb powołanych do tego w gminie, ale jakoś wiele problemu nie widzą. To ja będę chciał na początku, aby to wszystko im zwrócić na to uwagę, żeby jeśli ja widzę, to oni powinni przede mną to widzieć. Chciałbym po objęciu urzędowania, jeśli zostałbym wybrany, opracować taki plan działania na całą kadencję, z którego wyborcy mogliby mnie później rozliczyć. Bo w tej chwili to się tak odbywa, że wybory, duże zapowiedzi, a potem no to temu trochę, tamtemu jeszcze coś innego, brak jakiegoś pomysłu, brak jakiegoś racjonalnego planu działania. Chciałbym troszeczkę inaczej zmienić po prostu. Od pomysłu poprzez planowanie do realizacji. Dlatego, że w gminie jest opracowanych dużo różnych programów. Jest strategia rozwoju gminy, jest plan rozwoju lokalnego, są plany rozwoju miejscowości, wszystkich wsi. Tylko to wszystko leży. To jest martwe po prostu. Chcę do tego sięgnąć. Tam jest dużo mądrych rzeczy zapisane, bo ja po prostu należałem do tych radnych, którzy to wszystko czytał dosyć dokładnie. Nieraz to były tam błędy, bo ktoś opracowywał, pisał zamiast Gryfice Gryfino.
Ale to też tak się działo. Dlatego chociażby z tego względu, że czytałem to dokładnie, to tych poprawek dokonywałem. Trzeba to wziąć i nad tym pracować i realizować te strategie, bo po coś one zostały zrobione. To są długofalowe, 2005, 2020. Więc chciałbym się tym wszystkim po prostu zająć, żeby te rzeczy nie leżały martwe, a były realizowane. Dziękuję.
Dziękuję. Który kandydat Państwa przekonał? Na kogo oddacie swój głos? Ja nie wiem. Mam tylko jedną nadzieję, że ta debata pomogła Państwu w tym, żeby ten głos był oddany przez Was świadomie, bo to od Was zależy, co się będzie działo w Gryficach przez najbliższe 4 lata.